W drugiej połowie lat 90. Lamborghini znalazło się w trudnym położeniu ze spadającymi wynikami sprzedaży i tak naprawdę brakiem kapitału na opracowanie następcy starzejącego się Diablo. Wprowadzony na rynek na początku dekady, dwumiejscowy Diablo był do tego czasu jedynym produktem Lamborghini. Kilku niezależnych producentów nadwozi przedstawiło swój pomysł na generację Lamborghini, a w Sant'Agata trwały prace nad Canto. Jednym z najbardziej zaskakujących projektów firm trzecich był Heuliez Pregunta pokazany na targach motoryzacyjnych w Paryżu w 1998 roku. Wszystkie projekty zostały zamrożone, gdy Audi przejęło kontrolę, a projektantom kazano zacząć od podstaw, co ostatecznie doprowadziło do powstania Murcielago. Niestety, w porównaniu z Preguntą czy Zagato Raptor wyglądał on nieco blado. Do czasu premiery Pregunta, Heuliez był najbardziej znany ze swojej pracy projektowej i produkcyjnej dla francuskiego producenta niszowych produktów. W tamtym czasie powierzono im produkcję samochodów takich jak Citroën XM Break i Xantia Break, a w przeszłości produkowali również homologacyjne modele specjalne Peugeot 205 Group B. Firma uznała, że nadszedł czas, aby wkroczyć na arenę międzynarodową, a czy jest lepszy sposób niż wyprodukowanie bardzo prestiżowego samochodu koncepcyjnego? Na początku 1998 roku Lamborghini zawarło umowę z Heuliez Torino na dostawę podwozia Diablo. Włoskie ramię francuskiej firmy było wtedy kierowane przez Marca Deschampsa, który wcześniej pracował jako główny projektant w Bertone i jako taki był zaangażowany w oryginalny projekt Diablo. Po hiszpańsku pytanie Pregunta otrzymała bardzo agresywny wygląd, aby upewnić się, że wszyscy ją zauważą. Zdominowany przez szeroki wlot powietrza nos wyposażono w 8 małych świateł, starannie wyrzeźbionych w błotnikach. Masywna przednia szyba przypomina baldachim samolotu myśliwskiego. Najbardziej agresywnymi elementami samochodu były bez wątpienia duże wloty powietrza na drzwiach, które sprawiały, że wloty Ferrari Testarossa wyglądały subtelnie. Za kabiną pasażerską znajdował się stosunkowo duży i płaski tylny pokład, kryjący silnik Diablo o mocy 537 koni mechanicznych. Dwa zestawy pięciu tylnych świateł miały podobną konstrukcję jak przednie. Pregunta oferowała coś więcej niż tylko odważny wygląd, była wypełniona najnowszymi elektronicznymi gadżetami. Deska rozdzielcza Magneti Marelli została przeniesiona prosto z ówczesnego bolidu F1. Posiadała również najnowocześniejszy system nawigacji z małym ekranem na desce rozdzielczej, który mógł również wyświetlać obraz z kamer cofania. W Preguncie nie było lusterek. Pasażerowie byli dobrze oświetleni światłowodami rozmieszczonymi w całej kabinie. Pod nadwoziem zbudowanym i zaprojektowanym przez Heuliez, Pregunta nadal była Diablo 1, niewiele zmieniono w układzie jezdnym. Po debiucie w Paryżu, Pregunta została również pokazana w Genewie, ale potem zniknęła.